Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Zaczynamy naszą codzienną, mam nadzieję, gimnastykę. Stajemy sobie w lekkim rozkroku. Plecy mamy wyprostowane. Obojczyk podciągamy pod górę, broda lekko wycofana, barki opuszczone. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Wdech i wydech, wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech, jeszcze jeden wydech. Rozluźniamy się raz w jedną stronę. Raz, dwa, trzy. Raz w drugą. Raz, dwa, trzy. Przytulamy się do siebie. Raz, dwa. Barki opuszczone. Wdech i wydech, wdech i wydech. I do tyłu dłonie. Wdech i wydech. Jeszcze raz przeciągnijmy się w jedną i w drugą stronę i zaczynamy. Najpierw rozgrzewamy sobie mięśnie szyjne, boczne. Raz, dwa, trzy. Leciutko zaczynamy od lekkiego napięcia na bocznej części naszej szyi. Wdech i wydech, wdech i wydech. Rozluźniamy się i druga strona. Wdech i wydech. Całe ciało nieruchomo. Pracuje tylko szyja. Wdech i wydech, wdech i wydech. Rozluźniamy się. Teraz głowa na dół, brzuch wciągnięty. Wdech i wydech, powolny wdech. Nosem, wydech ustami. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Lekko uchylamy usta i przechylamy głowę do tyłu. Jak jesteśmy w maksymalnym wychyleniu, to my wtedy zamykamy usta, napinamy mięśnie podbródkowe. Uwaga, tak niepolitycznie lekko uchylone usta. Zamykamy i wracamy. Oj, powtórzmy sobie jeszcze to ćwiczenie podbródkowym. Bardzo się to przyda. Jeszcze raz uchylmy leciutko usta, tak, do tyłu.
Zamykamy. Oj, czujemy, prawda? Te mięśnie są rzadko używane, a w starszym wieku tam się różne rzeczy odkładają, nie mówiąc o szyi, która jest też słabsza. Zrobimy dzisiaj parę ćwiczeń na wzmocnienie mięśni karku i szyi, żeby było więcej mięśni, żeby ta szyja nie była taka wiotka. Co zrobić? Czas niestety jest nieubłagany. Jeszcze raz. Lekko uchylamy sobie usta i do tyłu. Zamykamy i powoli do przodu. Czujemy, nie? Czujemy napięcie na mięśniach podbródkowych. Dobrze. Dobrze, to co? Zajmiemy się jeszcze karkiem, jak już tak żeśmy podlecieli od góry. <laughs> Lekko unosimy sobie ręce w boczek i do tyłu, i głowa również. Hops, hops, rozluźniamy sobie mięśnie karku. Wdech, wydech, bo przeważnie dużo się siedzi, prawda? Różne rzeczy się na siedząco wykonuje, nie mówiąc o naszej ulubionej telewizji wdech i wydech, czy programów na komputerze wdech i wydech. I tam się różne rzeczy odkładają, wdech i napięcia, wdech i wydech, wdech i wydech. Jeszcze raz, hop, ręce w boczek, tak? I głowa również. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech i wydech. I jeszcze raz, hop, dłonie w boczek i do tyłu, głowa również. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oj, czujemy, że tam popracowało. <laughs> Świetnie. Rozluźnijmy sobie w związku z tym barki. Do tyłu 5 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce na biodra. Wdech i wydech. I do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Rozłóżmy sobie ręce w boczek i kółeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce na biodra. Wdech i wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I teraz lekki taki rozluźniający boxing. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I boksujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy się. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. To co? Biodra teraz.
Stoimy leciutko dalej w rozkroku, lekko opuszczone kolana i krążymy sobie, uruchamiając przede wszystkim odcinek lędźwiowy. Raz, dwa, boczki również, 3, 4, 5. Lekko się rozluźniamy. Wdech i wydech. I w drugą stronę. Raz, dwa, 3, 4, 5. Wdech i wydech. A teraz troszeczkę szybciej zakręćmy biodrami. Raz, dwa, 3, 4, 5. I druga strona. Raz, dwa, 3, 4 i 5. Och, rozluźnijmy sobie teraz po tym wszystkim mięśnie pleców. Plecy wyprostowane mamy i powoli, bezwładne ręce ciągną nas do przodu, a plecy mamy proste, tak? Plecy proste. Wdech i wydech. Przełóżmy sobie jeszcze ręce, dłonie na kolana. Sprawdzamy, czy mamy proste plecy, tak? I bardzo powoli przechodzimy do dołu. Wdech i wydech, starając się mieć cały czas plecy proste. Wdech i wydech. I wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i jeszcze jeden wydech. I rozciągamy sobie nogi raz w jedną stronę, raz w drugą, raz. Na wszelki wypadek gdzieś w pobliżu ściany albo szafy, albo jakiegoś stabilnego krzesła. Raz, dwa, 3, 4, 5 i druga strona. Raz, dwa, 3, 4, 5. Zobaczmy, dokąd żeśmy się mogli rozciągnąć. No całkiem nieźle u mnie, nie wiem jak u Państwa. Rozciąga. Kładziemy sobie teraz dłonie na matę albo gdzieś tam na odcinek piszczelowy, jak żeśmy nie dotarli do maty. I rozciągamy. Jeszcze raz kolana do przodu. Raz jedno, raz drugie. Ale w tym ruchu pamiętamy, żeby rzepki kolanowe były zgodne z kierunkiem dużych palców, tak? Żeby nie zrobić sobie przeprostów, tak? Raz, dwa, 3, 4, 5. Wdech i wydech, wdech i wydech. Raz, dwa, 3, 4, 5. I wdech i wydech. Kładziemy dłonie na kolana i powoli z prostymi plecami podnosimy się do góry. Raz, dwa, 3, 4, 5. I wdech I wydech, i wdech, i wydech. Rozluźniamy całe ciało w jedną stronę i w drugą. A teraz ustawmy się boczkiem i troszeczkę intensywniejsze ćwiczenie też nam się należy, trzeba jak najbardziej. Stoimy najpierw w pozycji wyprostowanej, tak. Wypinamy leciutko, niepolitycznie bioderka do tyłu, plecy mamy proste i uważamy, żeby kolana nie przechodziły przed linię dużych palców, tak?
Pamiętam do końca niebieski. Kluczyk złoty. Nie, kluczyk 5, to jest 10:45.
I taki półprzysiadzik. Wdech,
Trzeba pamiętać, że to 5, nie 6.
wdech i wydech.
10:45.
I jeszcze jeden wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. Dłonie na kolana, rozluźniamy się, leciutko się wyprostowujemy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Podnosimy ręce do góry i jeszcze jedna seria 5 takich przysiadów, tak? Pamiętamy, że rzepki kolanowe mają być skierowane zgodne z kierunkiem dużych palców stóp, tak? Uwaga. Raz. I do góry, hop. Raz, dwa. Hop. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I przerwa. Stoimy luźno, rozluźniamy mięśnie nóg. Kolano raz jedno do przodu, raz drugie. Wdech, wydech, wdech i wydech. I jeszcze raz, tak? Biodra do tyłu. Hop. I na dół. I hop. I na dół. I hop. I na dół. I hop. I na dół. Rozluźniamy się. Wdech, wydech, wdech, wydech. Połóżmy się teraz na macie. Dołączają, mam nadzieję, Państwo, którzy muszą leżeć, bo do tej pory podziwiali, jak my wspaniale ćwiczymy. <laughs> Tak. Najpierw przytulmy sobie kolana do siebie, rozluźnijmy po ćwiczeniach, po przysiadach. Wdech i wydech. 3 kółeczka w jedną stronę i w drugą. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy się. Przenosimy stopy do góry, staramy się chwycić za palce stóp i wyprostować nogi, tak, mamy to. A jeżeli nie dotarliśmy do nóg, to gdzieś na piszczelach, tak, i rozciągamy sobie tylną taśmę naszych nóg. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zginamy nogi. Wdech, I wydech. Jeszcze raz unosimy stopy do góry. Nogi w kolanach wyprostowane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zginamy nogi. Raz. Przytulamy od kolana do klatki piersiowej. Wdech, wydech, wdech, wydech. I jeszcze raz do góry nogi. Staramy się wyprostować je tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Opuszczamy stopy na matę. Przeciągamy się. Mocno rozciągamy całe ciało w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przenosimy sobie ręce wzdłuż tułowia. Wdech, wydech, lekko unosząc głowę. Łagodnie trzepiemy sobie dłońmi po obu stronach naszych bioder matę, tak? Brzuch napięty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Wdech i wydech. I jeszcze raz unieśmy głowę i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. A teraz ostatni raz to 10 razy. A jak ktoś nie da rady, to 5. Spróbujmy. Uwaga, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 i 10.
Telefon jak będzie dzwonił, pojawia się sygnał i u góry zapala się niebieska lampka. Podnosimy słuchawkę przeważnie po to i jak chcemy otworzyć im drzwi, to naciskamy na tą niebieską lampkę, nie?
I wdech.
Jak pan wiadomo, drzwi są zamykane, nie są, tylko na tą słuchawkę.
Podnosimy jedną nogę, tak, przytulamy ją do siebie, rozluźniamy.
Żeby otworzyć drzwi, musimy podnieść słuchawkę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie? Samo podniesienie lampki bez podniesienia słuchawki nie otworzy nam drzwi.
Wdech i wydech.
Nie? Musimy podnieść słuchawkę i dopiero lampka się zapali.
Zmieniamy teraz nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tutaj z boku, jak pan sobie przyjrzy, taki przełącznik, to jest regulacja głośności dzwonienia. U góry jak będzie głośno dzwonił telefon, przesuniemy go na sam dół, będzie cicho dzwonił, a jak zostawimy go po środku, to w ogóle nie będzie dzwonił.
Jeszcze raz zmiana nóg. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I dosyć szybko. No to się pogadam.
Opieramy stopy na matę. Gdzieś tam z tyłu reperują mi domofon, <laughs> także przepraszam, tam gdzieś pewnie jeszcze z tyłu dochodzą dodatkowe głosy.
Mamy takie wyświetlacz, pojawia słuchawka, nie?
Wdech i wydech, wdech i wydech.
I wtedy wiadomo, że się Aha, jeszcze jak ktoś będzie tym brylokiem, co pan dostał, nie?
Rozciągamy się. Wdech i wydech. Kładziemy sobie dłonie na udach i lekko podnosząc głowę przechodzimy do kolan, tak?
Próbować, zostawić drzwi na dole, to będzie taki ten sygnał. To żeby pan wiedział, że ktoś te drzwi otwiera i do domu, nie?
Wędrujemy sobie palcami do kolana. Raz, dwa, trzy.
Dzięki, do widzenia.
Chwilę zostajemy w tej pozycji. Wdech i wydech i do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Wdech i wydech. I jeszcze raz do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, nawet osiem. Wdech i wydech. Rozciągamy się. Kręcimy w jedną stronę i w drugą i wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźniamy mięśnie karku. Wow. <laughs> Wdech i wydech. I ostatni raz. Wędrówka do kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jesteśmy. Wdech, wydech i na dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Rozluźniamy, wdech, wydech. Kładziemy się teraz leciutko na boczku. Podpieramy sobie głowę jedną ręką, drugą stabilizujemy pozycję. Stopy mamy zbliżone do siebie wewnętrznymi częściami, tak, podeszwami, hops, i rozciągamy. Raz, dwa, trzy i wracamy, tak? I jeszcze raz, dwa, trzy i wracamy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i wracamy. Rozluźniamy się. Wdech i wydech. Powtarzamy jeszcze tą serię. Ops. Podeszwy do siebie i raz, dwa, trzy. Podeszwy. Raz, dwa, trzy. Podeszwy. Raz, dwa, trzy. Podeszwy. Przerwa. <laughs> Żebyśmy się nie przetrenowali. Przechodzimy na drugą stronę, żebyśmy byli proporcjonalni. Tak jest. Wdech, wydech. Podnosimy sobie rękę jedną, opieramy głowę na niej, tak. Tu stabilizujemy sobie pozycję, przy brzuchu ręka, żeby utrzymać pozycję boczną. Podeszwy do siebie i zaczynamy. Raz, dwa, trzy i do siebie. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i do siebie. Raz, dwa, trzy i do siebie. I jeszcze raz, dwa, trzy do siebie i przerwa. Rozluźniamy mięśnie. Wdech i wydech, wdech i wydech. I jeszcze raz, uwaga.
Raz, dwa, trzy i do siebie. Raz, dwa, trzy i do siebie. Raz, dwa, trzy. Przerwa. Przerwa, nie będziemy się przetrenowywać. Wdech i wydech, wdech i wydech. I jeszcze raz hops, podeszwy i zaczynamy. Raz, dwa, trzy do siebie. Raz, dwa, trzy do siebie. I raz, dwa, trzy i do siebie. I kochani moi, odpoczywamy. Chwileczkę, rozciągamy w jedną i w drugą stronę. Przechodzimy teraz do klęku podpartego. Rozciągnijmy się jeszcze i zadbajmy o mięśnie kręgosłupa i pośladków. Tak, hops. Jesteśmy, rozciągamy się, hop, stop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opadamy. Wdech i wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, oddech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wracamy. I ostatni raz. Jedna ręka i druga. Raz, dwa i noga. <laughs> Trzy, cztery, pięć. I druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wspaniale. Sprawdzamy teraz, czy nasze palce stóp mają kontakt ze sobą. Tak, ręce wyciągamy do przodu. Siadamy sobie na piętach, plecy mamy proste i rozciągamy się do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz przenosimy sobie dłonie z tyłu. Wnętrzem dłoni do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Wdech i wydech. Przechodzimy sobie do siadu skrzyżnego. Rozciągamy najpierw ręce w bok. Wdech i wydech. Unosimy ręce mocno do góry. Nabieramy powietrza i z wydechem opuszczamy dłonie w dół. Umieszczamy je sobie na sercu i do następnych ćwiczeń. Do widzenia!